Dyrektor Muzeum Kultury Kurpiowskiej, pani Maria Samsel. Witamy pięknie panią, pani dyrektor.
Witam pana, witam państwa.
Pani dyrektor Muzeum Kultury Kurpiowskiej. Muzeum kojarzy nam się raczej, które stoją, my oglądamy, ale brakuje w nich życia. Natomiast ja zauważyłem coś takiego, że to Muzeum Kultury Kurpiowskiej to jest trochę inne. Tam jest cały czas, ta kultura jest żywa.
Tak, ma pan rację. Kultura kurpiowska. Istnieje wielu twórców, prowadzi swoją działalność w różnych dziedzinach rzemiosła. Dlatego możemy o tej kulturze mówić nie jako o tej kulturze, która odeszła i po której zostały właśnie eksponaty w muzeum. Możemy mówić o kulturze żywej. Przykładem żywotności tej kultury jest nie tylko bogate środowisko artystów kurpiowskich, ale wiele także imprez, które są organizowane z udziałem tychże artystów przez muzeum, przez wszystkie samorządy gmin kurpiowskich. Przykładem są choćby warsztaty etnograficzne Ginące Zawody, które są właśnie taką egzemplifikacją, przykładem żywotności tej kultury na tych warsztatach, które są organizowane przez Stowarzyszenie Artystów Kurpiowskich ze współudziałem muzeum. Można zobaczyć na żywo artystów, wiele dziedzin tej kultury, czy sztuki, czy rzemiosła, które są do dzisiaj uprawiane, które są kultywowane. A pamiętajmy o tym, że kultura ludowa, ta autentyczna kultura ludowa żyje dopóty, dopóki istnieje bezpośredni przekaz treści kulturowych, czyli póki istnieje to zjawisko, gdzie starsze ustępujące pokolenie przekazuje swoje dziedzictwo właśnie w takim bezpośrednim przekazie młodszemu pokoleniu. A takie zjawisko istnieje i zachodzi właśnie tutaj w regionie kurpiowskim, a w skali całego kraju niewiele jest takich regionów, gdzie następuje ten bezpośredni, żywy przekaz dziedzictwa kulturowego. I to jest właśnie bogactwem tego regionu, a muzeum ma to szczęście, że swoją działalność prowadzi właśnie w takim bogatym regionie z żywą kulturą.
Warsztaty, coroczne warsztaty, które odbywają się z początkiem czerwca, ginące zawody, te, o których pani opowiadała, czy też Niedziela Palmowa, czy Miodobranie Kurpiowskie w Myszyńcu, Niedziela Palmowa w Łysych, czy też Wesele Kurpiowskie, którego kolejnej odsłony byliśmy świadkami dosłownie półtora tygodnia temu. To również elementy bardzo, bardzo związane z kultywowaniem tradycji kurpiowskich, ale w naszej rozmowie generalnie w dzisiejszym wydaniu letniego studia Radia Nadzieja zapraszamy naszych radiosłuchaczy do odwiedzania Kurpiowszczyzny, ale szczególnie do odwiedzania Ostrołęki. A tymczasem właśnie w Ostrołęce szykuje się kolejna perełka, perełka, którą na pewno będzie warto odwiedzać. Mówię tutaj o fortach generała Józefa Bema.
Tak, to będzie na pewno perełka. My mówimy o tym miejscu popularnie jako o fortach generała Bema, natomiast tak naprawdę tam są wpisane, w przypadku akurat tego obszaru, wpisane są do rejestru zabytków dwa obiekty. To są fortyfikacje carskie z końca XIX wieku i właśnie projekt realizowany jest także w odniesieniu do tych fortyfikacji, ponieważ przeprowadzana jest rewitalizacja fortyfikacji i fosy. Drugim obiektem wpisanym do rejestru zabytków jest pomnik mauzoleum poległych w bitwie pod Ostrołęką 26 maja 1831 roku. Jak zapewne większość mieszkańców Ostrołęki wie, przez wiele lat ten teren, ten obszar i te dwa obiekty ulegały dewastacji. Właściwie nie było takiego pomysłu, jak to zagospodarować, chociaż ten problem pojawiał się co kilka lat, dyskutowano na ten temat. Muzeum Kultury Kurpiowskiej w Ostrołęce miało pomysł i determinację przede wszystkim, żeby przeprowadzić czy przywrócić do życia właściwie te dwa obiekty. Poczyniliśmy starania, aby ten teren stał się własnością samorządu województwa mazowieckiego i prezydent miasta Ostrołęki czy samorząd miasta Ostrołęki podjął w tym przypadku rzeczywiście na naszą też prośbę właściwą decyzję, ponieważ przeniesienie własności umożliwiło nam realizację tego projektu. Muzeum złożyło właściwy wniosek w ramach Regionalnego Województwa Mazowieckiego na 200 projektów, które zostały złożone w ramach tego działania. Na listę rankingową, na liście rankingowej umieszczono 52 projekty. Nasz projekt znalazł się na 5. miejscu, jeśli chodzi o ilość punktów, czyli został oceniony bardzo wysoko. Wydaje nam się, że dostrzeżono właśnie ogromną wartość tego projektu w tym, że w sumie w tak ubogim terenie, jeśli chodzi o zabytki, bo w Ostrołęce jest wpisanych zaledwie 28 obiektów do rejestru zabytków i obszar Starego Miasta, że w tak ubogim terenie w zabytki to, co zostało, przydaje mu się temu wartość szczególną, dlatego choć ten obiekt powstał tak naprawdę, pomnik mauzoleum w latach 30. XX wieku, to dostrzeżono właśnie wartość ogromną projektu w przywróceniu tego takiej pamięci społecznej, bo chcę przypomnieć, że ten pomnik mauzoleum rozpoczęto budowę w 100. rocznicę bitwy i tak naprawdę tej budowy nigdy nie ukończono. I my po 80 latach właściwie kończymy tę budowę, czyli kończymy to, co wymyśliły, co tę pracę, którą rozpoczęły poprzednie pokolenia mieszkańców Ostrołęki, bo w latach 30. zorganizowano zbiórkę, jakbyśmy to dzisiaj powiedzieli, zbiórkę społeczną, czyli sprzedawano cegiełki po 50 groszy, cegiełki, takie pocztówki, na których widniał projekt, czy właściwie koncepcja tego architektoniczna tego pomnika. I właśnie z tych cegiełek po 50 groszy, z tej zbiórki społecznej rozpoczęto budowę tego pomnika. Oczywiście wiadomo, jak środki takie ze zbiórek wpływają nieregularnie, stąd też i jak gdyby tej budowy tego pomnika nigdy nie ukończono. I chyba to jest też taką wartością całego tego projektu i przedsięwzięcia, że to współczesne, dzisiejsze pokolenie, które jest spadkobiercą przecież przeszłości, kończy to, czego nie ukończono przed wojną. I cieszymy się ogromnie z tego, że to my mamy taką możliwość, że nam się właściwie udało. Oczywiście kosztowało to wiele pracy, ale w tej chwili mogę już nawet mówić, że ponieważ prace budowlane zbliżają się do końca, będziemy wyposażać ten obiekt, że właściwie ten projekt, który jest w końcówce już tego ostatniego etapu realizacji, że tak naprawdę będzie służył mieszkańcom Ostrołęki. I nie tylko. Mamy nadzieję, że to miejsce będzie odwiedzane przez wszystkich miłośników historii, tych, którzy znają historię Polski, którzy się tym interesują i dla których ważne jest właśnie to, aby być w miejscu historycznym, w miejscu ważne dla historii Polski wydarzenia, bo wśród wielu osób wędrujących po kraju, odwiedzających turystów, jest coraz większa grupa tych, dla których ważna jest magia miejsca, dla których ważne jest to, aby przybyć dokładnie w to miejsce, które jest miejscem historycznym. I tutaj liczymy na to, że Ostrołęka odegrała ważną przecież rolę w historii Polski, zwłaszcza w okresie powstania listopadowego, że tutaj będziemy mieli możliwość zaprezentowania tego znakomitego fragmentu historii Ostrołęki, choć także tragicznego dla Ostrołęki, no wielu osobom, które tutaj będą do Ostrołęki przyjeżdżać.
A do Ostrołęki, do odwiedzania już niebawem gotowego nowego bardzo wartościowego miejsca zapraszała pani Maria Samsel, dyrektor Muzeum Kultury Kurpiowskiej w Ostrołęce, której już pięknie dziękujemy za wizytę przy naszym mikrofonie, za wizytę w letnim studiu Radia Nadzieja. Pani dyrektor, dziękujemy pięknie. Jeszcze tylko krótkie pytanie. Kiedy magiczna data, kiedy godzina W, że możemy już wchodzić i zwiedzać?
Może godziny nie podam, ale zamierzamy zakończyć ten projekt z końcem listopada tego roku.
Trzymamy kciuki, że tak będzie. Bardzo pani dziękujemy.
Dziękuję panu, dziękuję państwu.
Rozmową z dyrektor Muzeum Kultury Kurpiowskiej Marią Samsel kończymy Dzisiejsze spotkanie z Ostrołęką. Letnie studio Radia Nadzieja gościło dzisiaj w Ostrołęce. Ja przypomnę, że rozmawialiśmy z prezydentem miasta, panem Januszem Kotowskim. Kolejnymi naszymi gośćmi byli dr Jerzy Kijowski, regionalista, historyk, również Mariusz Kleczkowski, właściciel Karczmy Kurpiowskiej Ostoja. Był także z nami Wojtek Dudkowski, zarówno sportowiec, mistrz Polski, mistrz Europy w jiu-jitsu, ale także piosenkarz country, który wystąpi już za kilka tygodni na scenie w Mrągowie. Gościła także grupa Patowiczów, czyli osób, które biorą udział, młodzieży, grupa młodzieży, która bierze udział w szóstym przystanku ogólnopolskiego programu Profilaktyka AT i Maria Samsel, dyrektor Muzeum Kultury Kurpiowskiej w Ostrołęce, a całość miał przyjemność prowadzić dla Państwa mówiący do usłyszenia Maciej Kowalski, ale nim się rozłączę, to za tydzień zapraszam wszystkich radiosłuchaczy na kolejne letnie studio Radia Nadzieja, które będzie nadawane z Ostrowi Mazowieckiej. Dziękuję, do usłyszenia.